Centrum Edukacji Ekologicznej. Pana Krzysztofa Kukuckiego, przedstawiciela Urzędu Miasta we Włocławku. Pana Dariusza Studzińskiego, przedstawiciela spółki Zieleń Miejska. Panią Magdalenę Specjalską, nauczyciela biologii w Gimnazjum numer dwa. Pana Marka Wdeckiego, dyrektora Gimnazjum numer dwa.
Tema, tematem naszej dzisiejszej debaty jest czysta przestrzeń wokół nas. Wobec tego chciałybyśmy przedstawić naszą prezentację multimedialną.
Prezentacja, będzie może tej prezentacji dawać grać, nie?
Co to właściwie jest ekologia? To nauka o strukturze i funkcjonowaniu przyrody, zajmująca się badaniem oddziaływań pomiędzy organizmami a ich środowiskiem oraz wzajemnie między tymi organizmami. Ekologia zajmuje się badaniem powiązań między organizmami żywymi a środowiskiem. Odkrywanie tych zjawisk dokonywało się od starożytności, ale ekologia jako samodzielna nauka rozwinęła się w zasadzie w dziewiętnastym wieku. Najogólniej ekologia jest nauką o porządku i nieporządku w przyrodzie oraz o konsekwencjach wynikających z tego porządku i nieporządku dla istnienia biosfery i człowieka. Cele ochrony przyrody w wymiarze działalności praktycznej. Zachowanie tworów przyrody i jej zasobów. Restytuowanie, przywracanie do stanu pierwotnego tworów przyrody. Utrzymywanie trwałości użytkowania tworów i zasobów przyrody. Zachowanie estetyki. Na czym polega ekorozwój lokalny? To ekologiczne działania, które nie zagrażają środowisku naturalnemu, polityka i działania społeczne o charakterze proekologicznym, dążenie do równowagi sfery społecznej, gospodarczej i środowiska naturalnego. A lokalny dlatego, że obejmuje tylko część jakiegoś osiedla bądź jakąś małą wieś. To od nas ludzi zależy, czy ten rozwój będzie prawidłowy. Powinniśmy jak najbardziej przyczynić się do dbania o środowisko, aby na naszym osiedlu rozwijała się ekologia. Mimo możliwości spalin samochodowych poprzez chodzenie pieszo lub jazdę na rowerze. Używanie energooszczędnych żarówek. Oszczędzanie wody. Szanowanie zieleni. Sprzątanie po psach. Kupno ekologicznej żywności. Wspomaganie fundacji zajmujących się ekologią. Zmniejszenie zużycia, zużycia prądu. Linki, które warto znać. w w w kropka ekologia kropka p l, jestem eko kropka p l.
Było zdecydowanie więcej zieleni i mniej kup na trawnikach. Kup oczywiście powietrza.
No i więcej przydałoby się właśnie jakichś takich skwerków zielonych z, z takimi drzewkami, ławkami, aby można by było przejść, usiąść, porozmawiać z kimś, przespacerować. Zdecydowanie zieleni powinno być na naszym osiedlu więcej.
W jaki sposób pan przyczynia się do dbania o ekologię? Segreguje pan śmieci, czy może wcale pan się do tego nie przyczynia?
Jeszcze w tej chwili nie mam pojemnika drugiego. Mam tylko jeden. Na pewno chętnie skorzystam, jak będę miał drugie nadzienie do zbierania <laughs> takich śmieci innych.
A w pana otoczeniu są osoby, które segregują śmieci, dbają?
Nie ma nikogo, ja jestem sam, proszę panią.
Czy sądzi pani, że władze odpowiednio dbają o środowisko?
Yy, Nawet odpowiednio, chociaż uważam, że powinny jeszcze bardziej zadbać o to. Mało jest takich właśnie na przykład pojemników
A uważa pan, że na naszym osiedlu powinno być wyznaczone miejsce do do wyprowadzania psów?
No zdecydowanie. Tak to jest pewnie we Włocławku. Nawet zauważcie, że przed naszą szkołą nawet rodzice, którzy przychodzą odebrać własne dzieci, przychodzą z psami.
Psami.
Co te psy robią? Na trawniku, na którym powinny bawić się dzieci, załatwiają się psy.
Na wiosnę różne dzieci.
Czyli psy, dzieci z naszej szkoły. Więc może gdyby, gdyby, gdyby zacząć taką edukację, ja bym rozpoczął właśnie od szkoły. No ale ja bym chciał, żeby dzieci z zerówki czy z pierwszej klasy poszły bawić się przed szkołę na trawnik. No ciężko jest wysłać te dzieci tam, bo wiadomo, że dla większości, może nie większości, ale dla wielu osób z naszego osiedla.
Powstać jakiś obszar z dużą ilością zieleni lub jakiś ogródek.
No, kiedyś taki ogródek był w naszej szkole przed pokojem nauczycielskim. No cóż, no, no mógłby powstać. Tylko trzeba by o to zadbać. Nie obrywać listków, nie niszczyć. No, nie ma, nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby czegoś takiego nie było. W każdej klasie zresztą są kąciki zieleni. Także klasy są w zieleń zaopatrzone.
Pytanie do pana Kukułskiego. Wiadomo, że zarówno Urząd Miasta, jak i Zieleń Miejska dbają o odpowiednie zagospodarowanie przestrzeni w naszym mieście. W jaki sposób młodzież szkolna mogłaby pomóc w urządzaniu przestrzeni w naszym najbliższym otoczeniu?
A no to wszystko zależy od kreatywności młodych osób, która jest przecież nieograniczona. Natomiast myślę, że takich sposobów jest, mówię, co niemiara. No, chociażby ja sam pamiętam, kiedy, no to już trochę czasu minęło od tego czasu, ale jak byłem młodszy, no to brało się w udział w różnego rodzaju akcjach, które miały na celu zmieniać tą bezpośrednią okolicę.
I zmieniać się w taki sposób, żeby nam samym żyło się po prostu fajniej, przyjemniej w takim otoczeniu, bo często jest tak, że wymagamy nie wiadomo tak naprawdę od kogo, a wystarczy, nie wiem, wziąć, wziąć grabki, szpadel i w krótkim czasie faktycznie zmienić najbliższe otoczenie. Zresztą przed chwilą również z panią dyrektor brałem udział w debacie w Zespole Szkół Integracyjnych, bardzo podobnej debacie dotyczącej ekologii. No i tam była mowa chociażby o takiej bardzo fajnej akcji, która jest od lat prowadzona we Włocławku, to znaczy Drzewko za butelkę. To jest właśnie przykład namacalny na to, jak młodzież może dbać o środowisko, przy tym zmieniając swoje otoczenie, bo przecież to drzewko gdzieś będzie rosło i przez lata będzie zapewniać nam lepsze powietrze, bo przecież takie dostarcza.
Dobrze, pytanie do pana Studzińskiego. Czy uważa pan, że lasy są bardzo zanieczyszczone? Co my ludzie powinniśmy zrobić, aby tych śmieci, aby tych śmieci i zanieczyszczeń było mniej?
Z mojej strony mogę powiedzieć tak, że zajmuję się lasami już od, od wielu lat. Mogę powiedzieć, że zanieczyszczenia to co miesiąc kilkadziesiąt metrów sześciennych śmieci wywozimy z lasów. Ludzie potrafią wywieźć do lasu takie rzeczy, jak już nie mówię o śmieceniu, że tak powiem, takim bieżącym, ale różne kanapy, fotele, to co się po prostu nie przydaje w domu czy na działce. Najgorzej jest w okresie wiosennym. Y, mieszkańcy Włocławka robią porządki wokół siebie, czyli w domu, w ogródkach, nie patrząc y, na to, że las też jest w sumie wspólnym dobrem i wyrzucają wszystko praktycznie to, co im niepotrzebne do lasu. Odpowiednie służby to, to jakoś tam próbują to ogarnąć. Czasami też, że tak powiem, się nie udaje, bo właśnie szczególnie w okresie wiosennym jest tyle śmieci, że czasami nie zdążymy zwozić tego. A jeżeli chodzi o zapobieganie, no to głównie edukacja. No, takie właśnie spotkania myślę, że mogą doprowadzić do, do uświadomienia społeczeństwa, młodzieży, że no, tak jak mówiłem wcześniej, że las jest dobrem wspólnym i no, trzeba dbać o to wspólnie, nie tylko jakieś służby odpowiednie, tylko my wszyscy. Tak uważam.
Bardzo mocno zachęcać Was do zajrzenia na stronę zbieraj selektywnie kropka p l. To jest taka strona utworzona przez Urząd Miasta, która ma przygotować, na której znajdują się wszystkie informacje, które są potrzebne mieszkańcom Włocławka do tego, żeby sprawnie wejść w Te rygory, które narzuca na nas ustawa o utrzymaniu czystości i porządku w gminach. Myślę, że od pierwszego lipca to będzie obligatoryjne, ale już warto, żeby samemu się zapoznawać z tymi wymogami, ale przede wszystkim tu moja prośba serdeczna do Was, żebyście również zapoznali z tym własnych rodziców, bo pewnie się to przyda. Natomiast jeszcze korzystając z tego filmu, który na początku była prezentacja, no to tak właśnie od pierwszego lipca również ten pan, który narzeka, że nie ma drugiego pojemnika, no właśnie taki drugi pojemnik dostanie, bo taki właśnie system przyjęliśmy, że ta dualna, e, dualna zbiórka, dualna zbiórka będzie
Ale już dostał, już niedawno dostał. Już niedawno
Na południu
prowadzić.
dostał.
dawno.
Nie, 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 to znaczy to trzeba, ja, ja rozumiem, że ten pan po prostu mieszka w domku jednorodzinnym i faktycznie wtedy tego dodatkowego pojemnika dużego na odpady nie ma, ale będzie miał.
Jeszcze kolejne będą. Ma jeden pojemnik, tak.
Natomiast nasze miasto było prekursorem w całym naszym kraju właśnie dualnej segregacji odpadów. Już od dwa tysiące drugiego roku, jeśli mnie pamięć nie myli, taka...
I rozwiązania Włocławka są modelowe, naprawdę modelowe na całą Polskę.
Więc możemy być naprawdę dumni z tego, jak to już funkcjonuje w naszym mieście, co też ułatwi nam wejście w ten system, który, tak jak powiedziałem, narzuciła, narzuca nam od pierwszego lipca nowa ustawa o utrzymaniu czystości porządku w gminach.
No, super.
Dlatego mieszkańcom Włocławka po prostu będzie łatwiej.
Ale jeżeli chodzi o te, powracając jeszcze do tych kup psich, więc istnieje taka niemoc, prawda? Bo my mówimy, że to każdy powinien sprzątać, ale jednak prawo nie jest respektowane. No i co z tego, że tutaj powiem, i, i dopóki nie będzie wprowadzonych jakichś zasad i respektowania tego prawa, to cały czas będziemy mieli kupy na, na chodnikach, bo już nawet nie na trawnikach są, tylko na chodnikach.
No,
Więc ja uważam, że powinno być jeszcze wprowadzone takie prawo, że kto tego nie przestrzega, no otrzymuje karę, mandat. I to powinna Straż Miejska nie tylko zajmować się samochodami, które może zaparkowały jednym kołem nie w tym miejscu, gdzie trzeba, tylko właśnie y, ściganiem takich osób, sprawdzaniem, czy ma woreczek, czy sprząta po swoim psie, bo to w ogóle jest pewna taka niemoc.
chcę powiedzieć,
Nic się nie dzieje w tym kierunku. Albo jest, tak, albo jest prowadzony pies, taki pies, tak zwany rasa morderca, i on jest prowadzony bez smyczy, bez kagańca, przejeżdża Straż Miejska i nic.
jestem dokładnie tego samego zdania. Ale
Bo się go boi.
proszę zwrócić... Pro... <laughs> Ale proszę zwrócić uwagę, że kiedy komendant chciał zachęcać właśnie strażników do tego, żeby Bardziej respektowani, czy wymagali respektowania prawa właśnie w zakresie chociażby sprzątania po swoich pupilach, czy chodzenia z nimi na smyczy, no to podniósł się rwetes, jak to można wymagać od strażników, żeby prawidłowo wy, wypełniali swoje obowiązki służbowe. No i to jest właśnie takie y, błędne koło. Ja uważam, że y, faktycznie wymagajmy od siebie nawzajem, ale jeżeli ktoś nie przestrzega już tego prawa, no to niestety trzeba być bezwzględnie, bez, z bezwzględną e, tak, dokładnością e, wy, wykonywał czy respektował to prawo.
No powinien być ukarany, żeby zmusić go.
Bo od tego jest.
A może zamiast karać, to nagradzać. Może nagradzać ludzi za przyniesienie na przykład kilogram, że tak powiem, przepraszam, kupy, tak? Ludzie często zbierają, zbierają butelki, zbierają, zbierają kartony.
O nie. Ale czy na pewno by pani chciała zająć się zbiórką takiego?
Ale,
<laughs> No nie jestem przekonany, że to... Nie, może nie idźmy tą drogą.
ale myślę, że znaleźliby się tacy, którym by się to opłaciło.
Nie, nie, no. Umówmy się, że prawo jest od tego, żeby je przestrzegać. I no, nie będziemy nagradzać e, Polaków, e, tych, którzy nie kradną, tak?
Zorientowałem. Straszyć.
E, I liczyć na to, że e, dzięki temu nie będzie kradzieży. No tak jest skonstruowane pra- skonstruowane prawo, że jest zawsze sankcja za złamanie jakiegoś przepisu. Jeżeli kradzież w naszym państwie jest zakazana, no to nie będziemy mówić, że nie karzmy złodziei. No to jest na takiej samej zasadzie, tylko w innym trochę...
Tylko że jak złodzieja się nie złapie, bo nie zobaczy się, kto bezpośrednio zostawił tą, te, te, te odchody, no to już wtedy te odchody sobie leżą.
No i wtedy musimy posprzątać je wspólnie, no tak, no właśnie.
A może... No właśnie.
Nieuchronność kary jest dużo lepszą jak gdyby metodą wychowawczą niż wysokość tej kary, tak? Nieuchronność kary. Więc jeżeli, jeśli, więc jeżeli jeden czy drugi właściciel psa bałby się, że za rok wyjdzie strażnik miejski, który da mu mandat, jak nie posprząta po swoim psie, to na pewno by po prostu sprzątał. Więc myślę, że tutaj też trzeba ostrożnie z takimi sądami, bo nie sądzę, żeby była jakakolwiek przyszłość skupów kup.
<laughs> Tak pół żartem, pół serio, prawda?
No.
No ale... ale...
Mogłoby być to cokolwiek kłopotliwe. Tak?
Karolinka, widzę, że ty się rwiesz do pytania jakiegoś.
No, znaczy no ja mam pytanie. Znaczy ja mam pytanie do pana Studzińskiego, bo pan mówił o tym, że w okresie wiosenno-letnim jest najwięcej ludzi, którzy wyrzucają śmieci.
Też można
No to jak można takim ludziom uświadomić to, jakie jest zagrożenie tego, że oni jednak wyrzucają te śmieci do tego lasu?
No ja przypuszczam, że oni wiedzą, widzą to zagrożenie. Przecież to, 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 to dorośli ludzie wyrzucają śmieci do lasu, no wiedzą, co robią. To nie jest tak, że on bezwiednie idzie i wyrzuca.
Że kanapa się rozłoży, prawda?
Tak, no, no tak, kanapa się na pewno nie rozłoży, rozłoży przez pięćset lat być może się rozłoży, ale, ale nie tak szybko w sumie.
Tak. Tak.
Yy, mówi, jak wcześniej mówiłem, jeżeli nie będziemy dbać o to środowisko wspólnie i, i, i patrząc na to z perspektywy naszych przyszłych pokoleń, no to ja myślę, że czystymi kupami czy czystymi śmieciami, śmiecimi musi być nastąpić zmiana pokoleniowa. Jakby dzisiaj rodzice powinni wpajać od małego y, takie zachowania z kupami czy, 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 czy ze śmieciami, żeby wpajać tym dzieciom zachowania w sumie, żeby to było już zasadą. To nie tak, że, że nie wyrzucę, bo nie, tylko naprawdę zasada, że to jest nasze wspólne dobro i należy o nie dbać. Bo, bo jeżeli dzisiaj nie wpoimy naszym dzieciom takich zasad, no to przypuszczam, że zasypiemy się kiedyś śmiećmi tak, że, że, że z nich nie wyjdziemy potem.
Natomiast może gdybym mógł dopowiedzieć, no to te, ta rewolucja, która ma się dokonać od pierwszego lipca, no również ma na celu to, żeby śmieci nie stawały się właśnie problemem dla osób, które je wytworzą. I będzie taka sytuacja, że operator, który będzie zajmował się wywożeniem nieczystości w naszym mieście, no, będzie musiał odebrać śmieci, niezależnie od tego, ile w danym gospodarstwie ich powstanie. Więc jak gdyby to nie będzie kłopotu z tą nadwyżką. Dzisiaj e, możemy zaobserwować e, chociażby przy kosza, w koszach, przy przystankach M P K e, masę jakichś torebek i podrzucania śmieci.
W lesie też, w lesie też, w lesie też.
No tego nie będzie, dlatego że no, nie będzie tego ograniczenia w wywozie śmieci, więc jeżeli ktoś, znaczy nawet co do zasady, no, będzie odbierane tyle śmieci, ile powstanie, tak? Dodatkowo będzie stworzone miejsce, gdzie będzie można tą wersalkę odwieźć. Nawet mało tego, raz do roku będzie prowadzona tak zwana wystawka, gdzie będzie można po prostu wystawić przed swoją posesję odpady wielkogabarytowe i one po prostu będą zabierane. Więc mam nadzieję, że te zmiany w przepisach spowodują, że faktycznie tych odpadów niczyich będzie dużo mniej, bo taka jest też intencja, taka też była intencja ustawodawcy i taki jest sens tych zmian, więc zobaczymy. Mam nadzieję, że faktycznie no nie będziemy musieli aż całego pokolenia czekać do tego, żebyśmy mogli w czystym otoczeniu żyć.
Myślę jeszcze tak, kontynuując to, co panowie powiedzieliście, że tak naprawdę najważniejsi to jesteście wy.
Bo moje pokolenie jest ma już pewne przyzwyczajenia, nasze pokolenie mają pewne przyzwyczajenia, natomiast wy, was można, wam można jeszcze coś przekazać, ponieważ macie najbardziej chłonne głowy, to być może w tych waszych głowach zakiełkuje taka myśl, żeby naprawdę trzymać się zdrowo. Myślę, że to po części jest, że ten fit w naszym społeczeństwie jest coraz większy, natomiast ja chciałem zwrócić na jeszcze jedną uwagę, którą być może u nas tak nie do końca jest, chociaż na Czarnym czy na Wikaryjskim ono występuje. Ja co roku jeżdżąc na nasze polskie morze, bo bardzo je wręcz kocham, no dramatycznie czuję się rozkładając się na plaży, czy idąc wieczorem na plaży, potykając się o puszki, butelki, no i niestety to, czego nie cierpię najbardziej, pety. Także jeżeli kiedykolwiek będziecie palić, jeżeli kiedykolwiek będziecie z kimś jeździć, to bardzo bym prosił, żebyście...
Nie wolno. Nie wolno palić.
E, zobaczcie, zobaczcie, bo niejednokrotnie na pewno też się z tym spotkaliście, czy na Czarnym Wikaryjskim, czy gdzieś nad morzem, czy nad jakimkolwiek innym jeziorem, że w piasku jest, są tony, tony petów, tony, no śmieci jak śmieci, natomiast ten dym, zobaczcie, dymu nie widać, tego, tego popiołu, jak wstrząsa ten palący, to tak naprawdę jego nie widać. Natomiast jeżeli dziesięć tysięcy ludzi pali codziennie na plaży, no to my za chwilę będziemy nie leżeli w piasku, tylko będziemy leżeli w tym popiole, popiole papierosowym. No i, i już pomijam fakt, że nie powinno się po alkoholu wchodzić do wody, ale to wszechobecne puszki i, i butelki to jest też dramat taki, taki, taki duży i to jest potężny problem, z którym tak naprawdę nasze państwo nie potrafi sobie poradzić, bo w, kiedyś słyszałem, że gdzieś tam próbowano wprowadzić zakaz palenia na plaży w którejś z trójmiejskich, no to póki co się nie powiodło, bo, bo, bo opór społeczny był tak potężny. Natomiast myślę, że to dzięki wam może to powstać, bo już w lokalach nie wolno palić i bardzo fajnie. Co prawda pije się, ale to jest zupełnie inna sprawa, po to się tam chodzi. Natomiast, natomiast myślę, że, że ten nikotynizm, nikotynizm jako taki, jeżeli ktoś, się, ktoś chce się truć, nie widzę przeszkód.
Kawę oczywiście. I herbatę.
Natomiast żeby nie zanieczyszczał tak drobne, bo mówię, bo to jest tak jak drobna kropelka drąży skałę i ona tam zrobi dziurę, tak samo jak to jest z tymi petami wstrętnymi na plaży.
Najlepiej nie palić, po prostu.
Tak, ale jeszcze zwracać uwagę, no bo mówię, niejednokrotnie wy nie jesteście winni, bo ja też nie jestem winny temu, że pety są na plaży, natomiast kopiąc dołki pod, pod jakiś tam leżak czy pod parawan, no niestety.
Widać, że to jest.
Tak, to podkopię dołkiem, sam nie palę. Dlatego chciałbym, żebyście na to zwrócili uwagę.
Ja mam pytanie do pani Specjalskiej. Czy nauka biologii i przyrody w szkołach jest wystarczająca, aby uświadomić młodzieży, że dbanie o środowisko jest bardzo ważne?
No, ja zawsze uważam, że godzin biologii jest za mało, bo są tylko cztery w całym ciągu nauki. Uważam, że powinno być więcej. W każdym roku po dwie godziny bym sobie życzyła.
Ochrona środowiska, jeszcze wy nie mieliście ochrony środowiska, bo ona jest w klasie trzeciej i porusza się te wszystkie tematy, właśnie gospodarka odpadami, zanieczyszczenie środowiska, powietrza, wody, gleby, te wszystkie tematy są. Czy to wystarczy? No, efekty są takie, jak, jak widzimy, nie do końca do wszystkich to dociera. Ale te tematy są poruszane. Są zagadnienia z ochrony środowiska. Może jakby było tego jeszcze więcej, może gdyby była jedna godzina więcej, można by było poświęcić ten czas na, na wyjścia do lasu, na łąkę, na wycieczki, właśnie żeby z terenem się bliżej zapoznać. Może jakbyście zobaczyli na własne oczy te śmieci, to też inna byłaby reakcja. Na pewno jakby było więcej godzin, byłoby lepiej.
Bardzo mogę y, odpowiedzieć na to pytanie.
Ale
Myślę, że pani...
Ale jeżeli mogę, to z pewnością jest tak, że jeżeli jakieś jezioro jest dopuszczone do tego, żeby można było z niego korzystać, czyli jest plaża, to wcześniej woda jest przez sanepid badana.
Tak?
Ale to pani jest strona...
Prawda? To nie jest tak, że nie wiadomo, jaka jest woda i tam można wchodzić.
Y,
Jeżeli jest kąpielisko, jest strzeżona plaża, jest ratownik, to znaczy, że woda na pewno była badana przez stację sanitarno-epidemiologiczną.
no i na stronie W I O S u, czyli Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, jest y, y, wykaz jezior, są badania z poszczególnych lat, bo wszystkie jeziora w naszym województwie są badane.
Wykaz takich jezior.
Można sobie zobaczyć, które jezioro w danym roku było i jaki jest stan czystości. A okazuje się, że ten stan czystości jezior i wód, bo zawsze nam się wydaje, że jest tak źle, to wręcz przeciwnie, jest bardzo, można powiedzieć, lepiej niż było.
Nie jest taki zły. Poprawił się na przestrzeni, prawda?
Tak, tak.
I usiąść.
No to, no, to zależy, no, kto się czym interesuje, tak? Dlatego, że akurat ja uważam, że w naszym mieście jest dość sporo miejsc dla młodzieży i akurat nasz samorząd mocno dba o to, żeby młodzież miała co z wolnym czasem robić. Przykładem jest chociażby tutaj wasza szkoła, przy której chyba dwa lata temu, no może trochę więcej, powstało boisko wielofunkcyjne. Ale to jest oferta chociażby instytucji kulturalnych, takich jak Włocławskie Centrum Kultury, ale to jest również oferta sportowa chociażby przy Osirze, czy basen. Teraz w wyniku takiej propozycji zaproponowanej przez prezydenta Andrzeja Pałuckiego, by część budżetu była, budżetu miasta była realizowana na wniosek mieszkańców, bezpośrednio mieszkańców Włocławka. No, w tym roku dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych zostanie przeznaczone na budowę skateparku. Więc ja uważam, że To, co, to, co młodzi ludzie chcą, no to wszystko zależy od zainteresowań, tak? Jeżeli jest potrzeba tutaj konkretna na osiedlu jakiejś oferty, no ale chyba nie sportowej, bo akurat w tym aspekcie jest to dosyć dobrze rozwinięte, no to ja jestem do dyspozycji, bardzo chętnie się zaangażuję w jakąś inicjatywę, tylko warto, żeby wskazać też, na czym wam najbardziej zależy.
Tutaj jedna właśnie z uczennic miała propozycję, Agatko.
Ja? Tak. Nie, no ja miałam po prostu pytanko, czy <clears throat> nie byłoby możliwości y, powiększenia tego skateparku, bądź przeniesienia go w y, miejsce, w którym dałoby się go powiększyć i y, jakieś zasady, żeby tam przestrzegały, żeby po prostu y, osoby, które nie jeżdżą y, na desce, które się tym nie pasjonują, żeby nie niszczyły tego miejsca, bo nieraz od y, takich troszeczkę dalszych kolegów słyszałam właśnie, że są tam porozbijane butelki, że nie da się jeździć, że małe dzieci też tam jeżdżą, przez co y, starsi nie mogą y, ćwiczyć y, różnych trików, bo po prostu dzieci wpadają im pod kółka i zezłoszczeni rodzice biegną i tam torebkami wszystkich. Także czy byłaby możliwość powiększenia tego skateparku i y, ewentualnie przeniesienia go gdzieś y, w takie miejsce, żeby, nie wiem, albo zrobienia jakiegoś mniejszego y, obok tego skateparku miejsca dla takich mniejszych dzieciaków, które chcą jeździć.
No to mówimy o dwóch różnych sprawach, bo jak rozumiem, koledzy mówili o skateparku przy lesie, na stadionie przy lesie na Zadzamczu, który dzisiaj jest, funkcjonuje. Zresztą jakiś czas temu udało mi się namówić prezesa mojej firmy, żeby sfinansował remont tego skateparku i to się nam udało. Ja mówiłem przed chwilą o zupełnie nowym skateparku. Prawdopodobnie powstanie on przy tym międzyosiedlowym basenie na Słodowie, który jest wybudowany. To byłby, zresztą już jest po pierwszym spotkaniu, chyba prezydent spotkał się z przedstawicielami młodzieży i właśnie tej grupy z najbardziej zainteresowanej skate'owej, bo chcielibyśmy, żeby ten skate, skatepark właśnie odpowiadał tym osobom, które z niego korzystają. No ja na desce nie jeżdżę, więc nie jestem żadnym ekspertem w tym temacie, stąd też ta propozycja, żeby to oni powiedzieli, co chcą, żeby tam było i jak to ma wyglądać. Myślę, że tak się stanie. W tym roku nowy skatepark, nie ten, który, nie ten, który jest na stadionie przy lesie, tylko właśnie prawdopodobnie na Słodowie powstanie, więc myślę, że no, on będzie już odpowiadał tym potrzebom. Natomiast no cóż, no tutaj wracamy tak naprawdę w każdym pytaniu do jednego, do, do, do jednego, tak.
Kultura osobista.
No jak,
Świadomość.
Kiedyś, jak jakiś czas temu uczestniczyłem w rajdach pieszych organizowanych przez P T T K, to zawsze mówiono i pisano, że takie, tak zostawiaj miejsce, w którym przebywasz, jakieś, jakie, jak chciałbyś, żeby wyglądało, tak, jak, dokładnie, jak, jak chciałbyś się zastać. Jak chciałbyś się zastać. I to jest tak naprawdę kwintesencja. Jeżeli sami od siebie nie będziemy wymagać, jeżeli sami, na, nawet kolegom, kolega, z którym jesteśmy, nie wiem, rzuci papierek na trawnik, albo rzuci butelkę, albo puszkę właśnie tą, o której pan dyrektor mówił, no to albo podnieśmy ją, albo zwróćmy mu, mu uwagę, słuchaj stary, no, no nie śmieć tutaj, bo ja bym chciał, chciała e, przebywać w czystym otoczeniu, a nie w brudnym. No, chyba nikt z nas we własnym pokoju czy mieszkaniu nie rzuca sobie pod nogi butelek i e, puszek, tylko wyrzuca je do śmietnika i to również powinno obowiązywać na ulicy, a zwłaszcza tam, gdzie się korzysta chociażby na boiskach, czy tutaj e, na takich e, no, parkach sportowych, tak jak skatepark.
To jeszcze jakieś pytania?
Te chwile zwątpienia nie spowodowały, żebym kiedykolwiek chciał rzucić legitymacją partyjną. Nie. Jeszcze się, jeszcze w mojej e, historii się co, coś takiego nie zdarzyło, aczkolwiek no, nigdy nie można niczego wykluczać w przyszłości.
Już. <laughs> Jeszcze mamy takie pytanie, ponieważ to jest pierwsze takie spotkanie. Projekt zakłada, że uczniowie spotkają się z każdym przedstawicielem partii, a pod koniec maja, na początku czerwca planujemy takie spotkanie, ale żeby mm, wszyscy politycy uczestniczyli w takiej jednej debacie. Czy gotów byłby Pan uczestniczyć w takiej debacie?
Oczywiście ja, tak jak mówiłem, jestem do dyspozycji, także tylko jeżeli nie będę miał akurat czegoś zaplanowanego w tym czasie, to jestem do dyspozycji.
Żeby pokazać... Mhm. Chcemy pokazać dzieciakom, że zdrowa polityka też jest możliwa i, i, i żeby tak to wyglądało.
Jak najbardziej potrzebna nawet może, więc warto o tym mówić i to podkreślać.
No właśnie, bo...
Jestem jak najbardziej do dyspozycji za e, takim kształceniem.
Dziękuję.